Park Tsavo. Safari w Kenii. Podczas wakacji w Kenii nad Oceanem Indyjskim obowiązkowym punktem takiego urlopu jest safari. Jest kilka opcji do wyboru, dwu- lub trzydniowy wyjazd, jak i różne parki. Zdradzę wam mój mały sekret. Ta wycieczka to było moje marzenie. Od zawsze chciałem tam pojechać. Tylko nie lubię latać. No ale w końcu się przemogłem i po jedenastu godzinach lotu byłem na afrykańskiej ziemi. Po wjeździe okazało się, że Tsavo jest porośnięte gęstym buszem, który utrudnia wypatrywanie zwierząt. Ale udało nam się wypatrzeć lwy afrykańskie, Panthera leo. I to w niezwykłym momencie, bo podczas rui u lwicy. Pilnowały ją dwa samce, które przed chwilą stoczyły walkę. Silniejszy nie odstępuje samicy na krok. Drugi ukryty jest w krzakach. Lwy rozmnażają się przez cały rok. Gdy samica jest płodna, jej gruczoły zaczynają wydzielać intensywną woń. Samiec wyczuwa ten zapach, w czym pomaga mu narząd Jacobsona. Samica kieruje się do samca, zalotnie do niego podchodzi, prowokuje go.
To jest ruja. To jest ruja teraz.
On doskonale wie, co ma robić.
Zwykle. O.
Dochodzi do szybkiego, ale agresywnego aktu.
Dobra. O, pako. Widziałeś, Wiktor? Ona tak udaje, że nie.
Struktura stada w Tsavo różni się od innych populacji, w tym, że w grupie jest jeden lew i od ośmiu do dziesięciu samic.
No on tu będzie siedział, on nie pójdzie jak samica w ruję.
W innych miejscach jest koalicja dwóch, trzech samców i sześciu do ośmiu lwic.
Strzelają, ale tak naprawdę to w głowie.
Ale piękna samica.
Prawdopodobnie nie ma w Tsavo takiej konkurencji o samice, dlatego samce wytwarzają mniej testosteronu, co jest powodem, że lwy z Tsavo nie mają wcale albo mają szczątkową grzywę.
Kurde jebać. Przednie łapy.
Widziałeś, Wiktor, coś takiego to nie jest. To nie jest
W dupę.
O, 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 tu poszło.
Przez cały okres trwania rui para kopuluje kilkadziesiąt razy dziennie,
Ona tylko tak, naprawdę jej
w przerwach odpoczywając.
A z drugiej strony drogi z krzaków wyszedł drugi lew. Też chciałby się zbliżyć do samicy, ale dostępu broni mu pierwszy lew, który ma widoczną ranę na głowie. Wokół pary zrobił się tłum samochodów z turystami. Kierowcy między sobą się komunikują i dają znać, gdzie jest coś ciekawego. Lew afrykański to gatunek mięsożernego ssaka. Większy od niego jest tylko tygrys. Jest to jedyny kot żyjący w zorganizowanych grupach rodzinnych. Zaliczany jest do tak zwanej Wielkiej Piątki Afryki. Ów termin odnosi się do pięciu najgroźniejszych zwierząt Afryki. W skład Wielkiej Piątki wchodzi słoń, nosorożec, lew, bawół i lampart. Wszystkie te zwierzęta można spotkać w parku Tsavo. My spotkamy trzech z pięciu. Oto drugi z Wielkiej Piątki, bawół afrykański. Jest to duży ssak roślinożerny należący do rodziny wołowatych. Przebywa w dużych stadach, które dają mu ochronę przed drapieżnikami, na przykład lwami. Bawoły potrafią zebrać się w grupę i zaatakować napastnika, często raniąc go albo zabijając. Szponiastonóg żółtogardły, gatunek średniej wielkości ptaka z rodziny kurowatych. Poszukiwanie zwierząt na tak dużym i zarośniętym terenie nie jest prostym zadaniem. Park Narodowy Tsavo to największy park na terenie Kenii. Utworzono go w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Został on podzielony na dwie części, wschodnią i zachodnią. Wspólnie tworzą one największy park w Kenii i jeden z największych na świecie. Powierzchnia Tsavo wynosi dwadzieścia dwa tysiące osiemset dwanaście kilometrów kwadratowych. Stado oryksów. A przed nami trzecie zwierzę z Wielkiej Piątki, słoń afrykański. Jest to największe współcześnie żyjące zwierzę lądowe. Ten osobnik stoi przy samym skrzyżowaniu dróg, gdzie mogą poruszać się samochody z turystami. Takim wycieczkom nie wolno zboczyć z dróg, nawet jak zobaczą coś ciekawego. Jedziemy dalej ku następnym przygodom. A przed nami stado zebr. Obok nich niczym wieże obserwacyjne, wypatrujące zagrożenia, stoją żyrafy. Wysokość tych zwierząt może osiągnąć nawet sześć metrów. Masa ciała dorosłych samców może dochodzić prawie do dwóch ton. Jest to najwyższe obecnie żyjące zwierzę lądowe. Wyróżnia się bardzo długą szyją, ale jak u wszystkich ssaków składa się ona tylko z siedmiu kręgów, tylko bardzo wydłużonych.
Dwie zebry walczą o pozycję w stadzie. Głównym pożywieniem żyraf są liście akacji, które rosną na wysokości niedostępnej dla większości zwierząt. To też było przyczyną ewolucji tak długiej szyi. Chciały sobie zapewnić pokarm, do którego nie mogły dostać się inne gatunki. Perlica sępia. Antylopy impala. Licznie występują w parku Tsavo. Jest to bardzo szybkie, skoczne i czujne zwierzę, trudny przeciwnik dla drapieżników. Tylko samce posiadają rogi. Są przywódcami haremów około dwudziestu pięciu samic. Kiedy zbliży się kolejny samiec, dochodzi do walki. Potrafią dożyć osiemnastu lat. A przed nami największy ptak na ziemi, struś afrykański. Pawiany. O dziwo, bardzo dużo można było ich tu spotkać. Co chwilę spotykaliśmy jakąś grupę. A pomiędzy drzewami przemykają słonie. W Tsavo jest bardzo duża populacja słoni. Park położony jest na pagórkach pochodzenia wulkanicznego. Jest to przyczyną koloru ziemi, która jest czerwona, a to jest powodem czerwonego koloru zwierząt, tak jak u tych zebr czy słoni. Kolejny napotkany lew przez naszą ekipę. Jest to młody samiec, który pewnie jeszcze nie ma stada. Na nasz widok ucieka w krzaki. Chce, żeby zostawiono go w spokoju. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Tsavo miała miejsce seria ataków lwów ludojadów na robotników budujących linię kolejową. Później powstała książka o tych zwierzętach o tytule Ludojady z Tsavo.
Może wyrzucimy tego.
Obecnie lwy częściej wchodzą w konflikt z człowiekiem z innego powodu, wymykają się z terenu parku i atakują zwierzęta na pobliskich farmach, co jest przyczyną ich zabijania przez ludzi. Obecnie na terenie parku żyje około sześćset siedemdziesięciu pięciu lwów. Marabut afrykański jest to gatunek dużego ptaka mięsożernego z rodziny bocianów. Głowa i szyja są pozbawione upierzenia. Odżywia się padliną, owadami, rybami, drobnymi kręgowcami, a także odpadkami. Rozpiętość jego skrzydeł dochodzi do dwustu osiemdziesięciu pięciu centymetrów.
Jesteśmy przy zbiorniku wodnym, gdzie można zaobserwować różne ptaki. Są tutaj również zimujące w Afryce nasze bociany. Są one tutaj dużo bardziej płochliwe niż w Polsce. Na widok ludzi od razu zerwały się do lotu. Może przyczyną takiego zachowania są polowania. A przed nami sasebi właściwe, inaczej antylopa topi. Masa ich ciała dochodzi do stu osiemdziesięciu kilogramów. Wygięte rogi mają zarówno samce, jak i samice. Ich długość dochodzi do siedemdziesięciu centymetrów. Żyją w niewielkich stadach. Nasz przejeżdżający samochód spłoszył takie stado, które podzieliło się na dwie części. Chwilę później, kiedy przejechaliśmy, było można zaobserwować, że stado się znowu połączyło. Drop olbrzymi. Masa ciała samca dochodzi do osiemnastu kilogramów, a nawet wtedy są w stanie latać. Szakal czaprakowy. Żuk gnojowy toczy swoją kulę, której samica złoży jedno jajo. Guźce, które również są koloru czerwonego, tak jak otaczająca je ziemia. Znajdujemy się w krainie czerwonych słoni. Żyje tutaj obecnie trzydzieści tysięcy tych zwierząt. Kiedyś przemierzały te ziemię niezliczone ich stada. Niespełna pół wieku temu było ich sto siedemdziesiąt tysięcy. Słonie to zwierzęta wędrujące. Przemieszczają się za deszczem i pożywieniem. Mogą zawędrować nawet z Tsavo do Amboseli, drugiego parku. Kłusownicy przetrzebili stada. Na początku dwudziestego wieku rocznie trafiało na rynki osiemset pięćdziesiąt ton kości słoniowej, co oznaczało śmierć blisko siedemdziesięciu tysięcy osobników w całej Afryce. Dorosły słoń poza człowiekiem nie ma naturalnych wrogów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Kenii wprowadzono całkowity zakaz polowań na te zwierzęta. Słonie porozumiewają się dźwiękami o niskiej częstotliwości. Osobniki mogą się komunikować nawet na odległość dziesięciu kilometrów. W stadzie żyją spokrewnione ze sobą samice. Kiedy młody samiec osiąga w wieku piętnastu lat dojrzałość płciową, jest wypędzany ze stada. Ich trąba ma ponad czterdzieści tysięcy mięśni i jest precyzyjnym narzędziem. Dik-dik, najmniejsza antylopa świata. I znowu żyrafy żerujące na drzewach. Dzioboróg kafryjski. Gatunek dużego ptaka z rodziny dzioborożców. Ich waga dochodzi do sześciu kilogramów. Charakteryzują się czarnym upierzeniem poza lotkami widocznymi podczas lotu. Na głowie czerwona łata nagiej skóry. Ten osobnik upolował kameleona.
Spłoszona antylopa topi przebiega przez drogę. Kolejne pawiany. A tu prawdziwa niespodzianka, waran. A przed nami perlica dzika, która jest bezpośrednim przodkiem naszych perlic domowych. Koronnik, inaczej żuraw koroniasty. Ich cechą charakterystyczną jest imponująca korona z piór na głowie. W przeciwieństwie do innych ptaków z rodziny żurawi, koronniki siadają na drzewach, tam też budują swoje gniazda. Na safari nocuje się w lodży albo w luksusowych namiotach. My wybraliśmy lodże. Jest to niesamowite miejsce, gdzie zwierzęta wchodzą do budynków. Dzikie ptaki latają po recepcji. W każdym pokoju powinna być moskitiera. Basen jest na skraju urwiska, gdzie rozciąga się przepiękny widok na dolinę. Na dole jest wodopój, gdzie podchodzą zwierzęta ugasić pragnienie. A oto góralek. Widziałem je w telewizji, ale nigdy nie przypuszczałem, że spotkam je na safari. Było ich wszędzie pełno. W nocy biegały po dachu, ciągle się ganiały. Cały hotel żyje, jest tu pełno ptaków, jaszczurek, robaków. A w drodze na kolację kolejne wielkie żuki. Temu pomogłem wstać, bo się przewrócił. A oto poranek. Niestety nie słychać ryku lwa, jego odgłosy zagłuszają niezliczone ilości ptaków. Ale to była dla mnie magiczna chwila. A w oddali widać wędrujące słonie. I na koniec wikłacze. Te sprytne ptaszki budują gniazda jakby do góry nogami. Robią tak celowo, żeby drapieżniki miały utrudniony dostęp do młodych.
Za chwilę wyjeżdżamy z parku. A na sam koniec samiec słonia przebiega nam drogę. Do zobaczenia za rok.